Hejka, witam Was. To tak, też lubię tworzyć fajne rzeczy za pomocą takich narzędzi. Bardzo robi na mnie wrażenie ta reklama Zrób to sam z panem Arnoldem Schwarzeneggerem. Natomiast tak, to są bardzo fajne takie właśnie narzędzia, którymi można rzeźbić bardzo fajne, ciekawe rzeczy z drewna. Że tak to wygląda. Że w drewnie, kochani, mam dużo materiału. <clears throat> W drewnie też można robić ciekawe, fajne rzeczy. No i dobrze jest po prostu <clears throat> mieć po prostu wszystko pod ręką, żeby jak coś bym tworzył z drewna, to żebym miał wszystko, co trzeba, nie? Tak jak tu. I tu. Można bardzo dużo ciekawych, fajnych rzeczy robić, budować, <clears throat> że po prostu powiem wam, że fajnie jest mieć tak po prostu wszystko dobrze zorganizowane, żeby po prostu być twórczym, żeby oprócz pracy przy technologii są tematy, które czekają w czasie na odpowiedni czas, czy budowanie przy technologii różnych ciekawych rzeczy, czy przy akustyce, że fajnie jest mieć tak wszystko dobrze, ładnie poukładane, żeby po prostu czas bardzo fajnie spędzać na bardzo fajnych, twórczych rzeczy, które będą sprawiać wielką przyjemność. No, jeszcze tu mam taki po prostu swój raj techniczny, że i technologia, i twórczość artystyczna, i twórczość taka kreatywna, Można tyle pięknych rzeczy robić, kochani. Tak można pięknie czas rozplanować i robić wszystko to, co jest po prostu tak poukładane. Robić wszystko to, co bardzo lubimy, robić z wielką przyjemnością, satysfakcją. Być twórczym, rozwijać się w twórczości, nie? W technologii, w twórczości, w talentach. Odkrywać w sobie talent, na przykład w śpiewaniu, w tworzeniu muzyki, w budowaniu sampli. To jest piękne po prostu. I tak robię wszystko po kolei, tak po kolei po prostu, jak czuję, że jest faza teraz na budowanie czegoś, czy rzeźbienie, czy czegokolwiek, to tak miło, fajnie po prostu jest korzystać z tego czasu mądrze. Mądrze korzystać. No. Że to jest bardzo, naprawdę bardzo fajne, kochani. Mądrze rozplanować czas i go po prostu wykorzystywać, korzystać z tego czasu z wielką taką przyjemnością, radością. No. Że tak to, kochani, jest. Dużo fajnych tematów jest. I tak każdy po kolei z tych tematów realizuje. Jest super. No dobra. No to hejka. Siema, pa.